Przeżywamy różne okoliczności w naszym życiu. Obecnie nasza diecezja przeżywa dwudziestopięciolecie istnienia. Będziemy przeżywać dwadzieścia lat od przyjazdu papieża Jana Pawła drugiego do naszego miasta. I wiele tych wydarzeń powoduje, że mamy w sobie wiele wspomnień. Ale nasze życie nie polega na tym, by wspominać. Wiara nie jest po to, by wspominać. Pokazuje to dzisiejsza Ewangelia, w której święty Piotr, patrząc na umiłowanego ucznia, zadaje pytanie Jezusowi, co z nim będzie. Ale przypomina sobie najpierw to, jak on leżał na piersi Jezusa, jak pytał się o to, kto zdradzi Jezusa. Teraz pyta się, co z nim będzie. I co jest zaskakujące, to Pan Jezus nie zaczyna mu za bardzo opowiadać o tym, co z tym umiłowanym uczniem się stanie. I myślę, że to jest pewna odpowiedź także dla każdego z nas, żeby nie patrzeć się na tych, którzy są wokół nas, żeby nie patrzeć się na tych, którzy obok nas też żyją, coś robią, ale patrzeć się w swoje serce i na samego siebie. Bo kiedy będziemy oglądać się na innych, kiedy będziemy nawet patrzeć na to, co się dzieje wokół nas, powiedzmy naszej diecezji, nawet wspominać piękne wydarzenia, to nie jest istota wiary. Mamy spojrzeć i spróbować zobaczyć swoje serce i siebie. Kiedy patrzymy na całą Ewangelię i spojrzymy na Piotra, to zadziwiające, już to dawno temu odkryłem. Pierwsze słowa, które usłyszał Piotr, i o tym mówi Ewangelia według świętego Mateusza, patrząc tak, jak to jest zapisane w Piśmie Świętym, to słyszy słowa Jezusa: pójdźcie za mną, bo są to słowa skierowane do niego i do jego brata. I on wtedy zostawia łódź i wyrusza za Panem Jezusem. I kiedy czytamy tą dzisiejszą Ewangelię nad jeziorem Tyberiadzkim, to zadziwiające jest to, że ostatnie słowa, które wypowiada Pan Jezus do Piotra, mówią: Ty pójdź za mną. Pierwsze słowa: pójdźcie za mną, teraz słyszy: Ty pójdź za mną. Jestem przekonany, że to jest to, co ma dotyczyć każdego z nas, ciebie i mnie. To znaczy, żeby, że Pan Jezus za każdym razem, bez względu na to, jaka jest okoliczność, czy jesteś na początku swojej drogi wiary, czy jesteś na końcu swojej drogi wiary, każdego dnia Jesteś wezwany do tego, byś poszedł za Jezusem, bym ja poszedł za Jezusem, bym nie oglądał się na to, kto gdzie jest teraz, co przeżywamy, bo to wszystko nie zmienia życia. Święci ludzie nie mówili o tym, że mają się inni zmieniać. Oni zmieniali siebie, zmieniali swoje serce. I Pan Jezus, kiedy spotyka się z nami, czy to poprzez modlitwę, poprzez sakramenty, poprzez różne wydarzenia, mówi to wszystko do nas po to, aby powiedzieć bardzo wyraźnie: Ty pójdź za mną. Nie siedź i nie patrz się, nie wspominaj tylko i wyłącznie, ale pójdź za mną. Jeśli to zrobisz, jeśli to uczynisz, to tak naprawdę twoje serce będzie ciągle żywe i zawsze w tym twoim sercu będzie żył Pan Jezus. I tego życzę i sobie, i tobie, abyśmy nigdy nie przestali słyszeć tego wezwania Chrystusowego. Pójdź za mną.